Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w nowym programie Domowe Inspiracje, w którym będziemy mówić o wszystkim, co związane z domem, czyli miejscem, w którym powinniśmy się czuć przede wszystkim komfortowo i bezpiecznie. Ale dzisiaj na początek tak trochę przekornie pomówimy o nieruchomościach, w których nie czujemy się już tak dobrze jak wcześniej. Powiemy o tym, co zrobić, by podnieść wartość naszego mieszkania lub domu, żeby nie czekać za długo na kupca, jeśli chcemy po prostu tę nieruchomość sprzedać. Moim i Państwa gościem jest Dagmara Jaśkiewicz. Witam Cię, Dagmara, bardzo serdecznie.
Witam Ciebie, dzień dobry Państwu.
Dagmara zajmuje się przygotowywaniem mieszkań i domów do sprzedaży. To jedna z rzeczy, który, którymi się zajmujesz, bo wachlarz jest szerszy, ale właśnie od tego sobie zacznijmy. Zajmujesz się homestagingiem, tak to się nazywa. Pewnie wielu osobom ten termin jest jeszcze trochę obcy. Wyjaśnij na początku, na czym to dokładnie polega.
Tak jest, homestaging na świecie funkcjonuje już od ponad pięćdziesięciu lat, natomiast w Polsce tak od kilku lat dosyć intensywnie się rozwija. Nie ma takiej polskiego dokładnego przekładu, ale jeżeli bym miała jakoś to po polsku powiedzieć, byłaby to taka scenografia domu. Polega on na wizualnym przygotowaniu domu czy mieszkania właśnie do sprzedaży lub też do wynajmu, tak by podkreślić wszystkie zalety nieruchomości, odciągnąć trochę uwagę od wad, żeby pokazać przestrzeń, pokazać możliwości w tym domu i żeby on się oczywiście sprzedał jak najszybciej i jak najdrożej.
Czyli już w telegraficznym skrócie powiedziałaś, co musimy zrobić, <laughs> żeby ten dom dobrze wyglądał, a teraz będziemy to powolutku rozwijać i jestem bardzo ciekawa, o co najczęściej klienci proszą, na co im najbardziej, na czym im najbardziej zależy, jakie prośby słyszysz od klientów, którzy chcą się no, pozbyć już swojej nieruchomości.
No oczywiście chcieliby sprzedać właśnie w jak najwyższej cenie i żeby też ta transakcja przebiegła dosyć szybko, ale też żeby nie robić jakichś kosztownych czy długotrwających remontów i przygotowań. Chcieliby ten dom przygotować w jak najszybszym czasie, oczywiście w jak najniższym budżecie, ale żeby efekty były takie, by sprzedał się on szybko i zyskownie i właśnie to jest homestaging, całe clue tej działalności, żebym tak właśnie ten dom przygotowała.
Mhm. Załóżmy, że chcemy sprzedać mieszkanie, zapraszamy potencjalnych y, kupców. Jakie błędy się najczęściej y, zdarzają?
Przede wszystkim największym błędem, który najczęściej spotykam, jest to, że ktoś mówi tak: wystawię to mieszkanie czy dom, dam ogłoszenie takie jak na razie jest, nie będę w nic w nim robił, nic w nim ruszał, wystawię jakie jest, jak się nie sprzeda, to wtedy coś pokombinuję. Wtedy już to mieszkanie jest, czy dom, że tak powiem, spalone na tych ogłoszeniach, ponieważ kupujący przeglądają te ogłoszenia cały czas, wiedzą, pamiętają to miejsce i będą je kojarzyć z tymi pierwszymi zdjęciami niż z tym, co będzie potem. Dlatego najpierw warto się zastanowić i przygotować odpowiednio ten dom czy mieszkanie, a dopiero potem je wystawiać. Drugim błędem jest takie przygotowanie nieruchomości dla wszystkich. No, jest to jakby produkt, który sprzedajemy komuś, jakiejś konkretnej grupie docelowej i musimy tą grupę chociaż trochę sobie wyobrazić. Czy my będziemy to sprzedawać dla rodziny z dziećmi, czy może dla singla, czy może dla samotnej kobiety.
No, przykład mieszkanie na czwartym piętrze dla pary osób, no jeszcze dobrze trzymających się, ale po pięćdziesiątce, ale to chyba nie jest najlepszy pomysł, jeżeli to ma być ich azyl na emeryturę, prawda?
Tak. Dokładnie, więc musimy wziąć pod uwagę przede wszystkim tą grupę docelową, czyli komu my byśmy mogli to mieszkanie sprzedać, kto byłby nim zainteresowany, żeby w nim mieszkać i przygotowanie to wizualne robimy właśnie później tak pod tą grupę docelową, tak? Czyli jakąś kolorystykę, stylistykę kierujemy już w stronę jakby konkretnej grupy, a nie tak do wszystkich.
Na pewno musimy sobie ustalić budżet, jaki chcemy przeznaczyć na dopieszczenie tej nieruchomości, której chcemy się pozbyć. Pozwolę sobie założyć, że przeważnie ludzie nie chcą pewnie mocno inwestować w tę nieruchomość, której się pozbywają. Jak zatem to zrobić?
Homestaging jakby ze swojej zasady ma być niskobudżetowy, ale też zależy, jaką nieruchomość szykujemy. Jeżeli jest nadzieja, że ta nieruchomość, która jest taka zwyczajna, że tak powiem, mogłaby się sprzedać jako nieruchomość premium, i jeżeli my włożymy w nią na przykład pięć tysięcy, ale możemy zarobić na niej dwadzieścia tysięcy więcej, no to oczywiście jest to opłacalne, tak.
Rachunek jest prosty.
Natomiast może być to zrobione bardzo niskim budżetem, tak naprawdę korzystając z tego, co już mamy w domu. To przygotowanie nie musi być drogie, musimy tylko znać kilka zasad, które są ważne i myśleć o tym, co widzi w tym mieszkaniu ten kupujący.
Czyli jak podnieść wartość naszej nieruchomości właściwie tylko tak wizualnie?
Przede wszystkim musimy właśnie spojrzeć na nią oczami kupującego. Nie możemy myśleć już wtedy o tej nieruchomości jako o naszym kochanym mieszkanku, w którym my mieszkamy i na pewno wszystkim się tu wszystko spodoba.
Wychodzimy, zamykamy drzwi, otwieramy drzwi, wchodzimy jak gość.
Tak jest. Tak jest. To jest nasz produkt, który sprzedajemy i w ten sposób na niego patrzymy. Przede wszystkim kupujący będzie chciał znaleźć tu miejsce dla siebie, będzie chciał poczuć, że to jest jego przyszły dom, jego przyszłe gniazdko, miejsce, w którym będzie żył. Więc przede wszystkim musimy zabrać wszystkie swoje rzeczy osobiste. Zdjęcia, jakieś pamiątki z podróży, magnesy z lodówki, rozwaloną pościel na łóżku. Wszystkie te osobiste rzeczy zabieramy. Musimy zrobić miejsce i przestrzeń dla kogoś, kto tu będzie mieszkał. On musi tutaj zobaczyć siebie i miejsce na swoje rzeczy. Musimy posprzątać.
To taki czynnik psychologiczny, wydaje mi się.
Mhm. Tak, tak. Jak najbardziej, ale ten kupujący no, będzie szukał takiego miejsca, gdzie on od razu poczuje się jak u siebie w domu. Zobaczy miejsce, gdzie może rozłożyć swoje rzeczy, postawić swoje fotografie, powiesić swoje obrazy. On musi tą przestrzeń mieć, tak? Często my też mamy w naszych domach dużo mebli i to trochę przytłacza przestrzeń. Nawet jeżeli ten kupujący miałby sobie potem tyle samo tych mebli wstawić, my pokażmy mu, że jest na to miejsce, tak? Więc część mebli też ja często zalecam usunąć, zabrać, żeby pokazać przestrzeń i możliwości w domu.
To chyba, to chyba jeszcze zostało z lat siedemdziesiątych, kiedy były całe meblościanki, właściwie cały pokój, wszystkie cztery ściany były zastawione meblami od sufitu do podłogi.
Tak, tak. Oczywiście to miejsce do przechowywania jest jak najbardziej potrzebne, szczególnie w jakichś może niedużych mieszkaniach, ale pozwólmy temu kupującemu zobaczyć, że jest przestrzeń, a meble niech on sobie potem sam już dostawi, jakie będzie uważał.
Mhm. Porządki to ważna rzecz. Jeżeli zapraszamy potencjalnych kupców, na pewno nie rozwalona pościel na łóżku, o czym już powiedziałaś. Co jeszcze? O czym przeważnie zapominamy, nie myślimy, jeśli kogoś zapraszamy?
Zanim kogoś zaprosimy, to musimy pomyśleć o zdjęciach, bo to jest pierwszy moment, kiedy ten kupujący widzi nasze mieszkanie czy dom w ogłoszeniu. Więc już te zdjęcia muszą jakby przyciągnąć jego uwagę, wyróżnić się spośród innych ogłoszeń.
No tak.
Dlatego też najpierw myślimy tymi kadrami na zdjęciach, co będzie na nich widać, żeby właśnie było pościelone łóżko, żeby były sprzątnięte dziecięce zabawki, jeśli są, żeby w kuchni były czyste blaty i pusty zlew, a w toalecie, co bardzo często się zdarza, nie tak, musi być opuszczona deska i schowana szczotka do toalety. To są dwie rzeczy, które bardzo się rzucają w oczy, chociaż my tego nie widzimy, ale to daje obraz takiego czystego, fajnego, ładnego pomieszczenia.
Powiedzieliśmy o takich podstawowych rzeczach, które możemy zrobić bez żadnych nakładów finansowych, czyli dobre zdjęcia porządkujemy, znaczy najpierw porządkujemy, może później robimy dobre zdjęcia, a później jeszcze raz porządkujemy, gdy już przyjdzie potencjalny kupiec.
Tak. <laughs>
A teraz powiedzmy o rozwiązaniach, za które już musimy troszeczkę zapłacić, ale nadal nie będą to jakieś potężne kwoty.
Jeżeli chcemy zwiększyć wartość tej nieruchomości, co w pierwszej kolejności z takich prac już można powiedzieć lekko remontowych? To malowanie, co by to było? Nowa tapeta, jeśli gdzieś tam jest zdarta, co byś tutaj poleciła? Jaki zabieg?
Zależy przede wszystkim, jak to mieszkanie wygląda do tej pory. Są mieszkania, w których rzeczywiście wystarczy lekkie odświeżenie, czyli odmalowanie tych ścian, żeby one były czyste, gładkie. Jeżeli są w jakichś na przykład intensywnych kolorach, to lepiej jednak je trochę stonować.
Nie każdy lubi te intensywne kolory i chyba też bardzo męczące jest przebywanie dłuższe w, na przykład w czerwieniach czy, czy fuksji.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Oczywiście ten kupujący mógłby sam sobie to potem przemalować i to często słyszę też od klientów, że po co ja mam szykować dla kogoś mieszkanie, on sam sobie przyszykuje według siebie. Natomiast wszelkie statystyki mówią o tym, że osiemdziesiąt procent kupujących nie potrafi sobie wyobrazić tego domu czy mieszkania, jak ono mogłoby wyglądać. On widzi tylko to, co widzi, a nie to, co mogłoby być. I jeżeli my to mieszkanie troszkę odświeżymy, przygotujemy, ono będzie lekko odmalowane, jakieś usterki zostaną usunięte, wszystko będzie ładnie wyczyszczone, to też ten kupujący nie będzie miał tej opcji targowania się mocno o cenę, bo jeżeli tam nie będzie nic zrobione, kupujący przyjdzie i powie: no piękne to mieszkanie, ale ja bym tu potrzebował ze trzydzieści tysięcy obniżyć, żeby mieć na remont. Natomiast jeżeli ten remont już będzie zrobiony w dużo niższej kwocie na pewno niż te trzydzieści tysięcy, to nie będzie tutaj dla tego kupującego tej pozycji do, do targowania się.
Mhm. A jeśli chodzi o takie dodatki, um, jakieś poduszki, doniczki z niewielkimi roślinami, nie wiem, może obraz jakiś w miarę neutralny. Co tutaj warto zastosować, żeby to mieszkanie wyglądało lepiej?
Jak najbardziej wszystkie takie dekoracje, czyli taka ta ostateczna stylizacja przed zdjęciami ma duże znaczenie. Robi to miejsce takim przytulnym, domowym. Nie wygląda ono jak taki hotel, tylko jak jednak mieszkanie, miejsce do, do życia.
Mhm.
Także wszelkie tekstylia, firanki czy zasłony, poduszki, koce, jakiś ładny dywan, jak najbardziej. Zieleń kwiatów robi bardzo dobrze każdemu wnętrzu. Obraz czy grafika jak najbardziej, ale w takim właśnie nie jakiś bardzo krzykliwy, takim neutralnym stylu, ale te dodatki sprawiają, że to mieszkanie od razu nam się wydaje takie fajne do zamieszkania.
Tak po prostu, żeby ta ściana nie była goła.
Tak, dokładnie.
Mhm. O czym jeszcze warto pomyśleć, gdy sprzedajemy mieszkanie?
No pomyślmy właśnie o tym pierwszym kontakcie naszego kupującego z naszym mieszkaniem, czyli o tych zdjęciach. Jeżeli nie potrafimy sami ich dobrze zrobić, oddajmy to w, w ręce profesjonalisty, bo naprawdę to jest ten pierwszy punkt zaczepienia. I też właśnie te statystyki homestagingowe mówią o tym, że dziewięćdziesiąt procent kupujących podejmuje decyzję o zakupie danego lokalu właśnie na podstawie tych zdjęć znalezionych w internecie. Niech to będą zdjęcia, które są jasne, z zapalonym światłem. Nie róbmy ich wieczorem czy po nocach. Nie róbmy takiego bardzo szerokiego obiektywu. Pokażmy szczegóły tego wnętrza też. Oczywiście całość przestrzeni, ale też nakierujmy troszkę obiektyw na szczegóły. Posprzątajmy porządnie przed tymi zdjęciami. One mają naprawdę bardzo duże znaczenie.
Powiedziałyśmy do tej pory o wszystkich rozwiązaniach, które możemy wprowadzić, dysponując mocno ograniczonym budżetem. A czy zdarza się tak, że na przykład twoi klienci chcą zainwestować sporą sumę pieniędzy w nieruchomość, którą sprzedają? I co wtedy trzeba zrobić w takim mieszkaniu lub domu, gdzie ten pieniądz jest i w jaki sposób jest to wykorzystywane?
Oczywiście można też postępować w ten sposób, ale zawsze też musimy to przeliczyć, tak? Czy rzeczywiście będzie to opłacalne, czyli ten, tak, czyli ten zwrot będzie na tyle duży, żeby warto było zainwestować większe pieniądze.
Pierwsza sprawa, liczymy.
Najczęściej zdarza to się przy takich mieszkaniach, które nie były już remontowane dwadzieścia trzydzieści lat i tam rzeczywiście trzeba włożyć trochę tego budżetu, ale bardzo to się potem opłaca, bo to jest zupełnie inne mieszkanie, tak? To są takie mieszkania, w których, jak ja to mówię, robi się wszystko albo nic.
Mhm.
Tam nie można po prostu położyć podusi i kocyka i to już będzie ładnie. Nie, tam trzeba zrobić generalny remont, ale to zwiększa wartość mieszkania nawet o kilkadziesiąt tysięcy. Natomiast można też z takiego klasycznego mieszkania przygotować wnętrze premium. Wtedy inwestujemy już w jakieś droższe lampy, w droższe meble, może jakiś tam właśnie...
Ekstrawaganckie dodatki.
Troszkę tak, troszkę tak, ale to z nakierowaniem właśnie na grupę docelową. Jeżeli my wiemy, że w tej okolicy i w tym mieszkaniu ktoś, kto chciałby mieszkać w mieszkaniu premium, zamieszka, no to wtedy takie mieszkanie możemy szykować i włożyć w nie trochę pieniędzy, bo jak ono trafi do oczu na zdjęciach tego klienta docelowego, to on od razu się w nim zakocha i na pewno nie będzie się targował o cenę.
I ta sama zasada chyba dotyczy najmu takiego mieszkania. Takie mieszkanie wynajmiemy po prostu drożej.
Jak najbardziej.
Słowem, każdy może przygotować mieszkanie do sprzedaży bez względu na to, jakim budżetem dysponuje?
Jak najbardziej, ponieważ wszystko, co zrobimy, chociaż trochę, zwiększy wartość tego mieszkania, niż gdybyśmy nie zrobili nic.
Czyli porządki, porządki, jeszcze raz porządki, a o nich jeszcze trochę porozmawiamy, ale to za jakiś czas. Dagmara, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie i wszelkie rady, które mam nadzieję okażą się przydatne dla naszych widzów.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu również.
Do zobaczenia za dwa tygodnie.